Tniemy ceny w sklepach Euro. Nowość L E D T V Panasonic czterdzieści cali dwieście herców za tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt. Laptop piętnaście cali H P, procesor Intel, dysk pięćset za tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć. Lodówko-zamrażarka ze stali nierdzewnej Polar z trzema szufladami klasa A plus za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Euro. Lider rynku R T V i A G D w Polsce.
Bartek, dzisiaj kilka takich interwencji, które naprawdę zaczęły przypominać ten twój fajny okres, tą fajną jesień z poprzedniego sezonu. Czuję, że gdzieś ta twoja taka moc wróciła, bo dzisiaj Damian już został przez ciebie bardzo skutecznie zatrzymany i nie powtórzyło się to, co chociażby w ostatnim meczu w Bielsku.
No cóż, Damian bramki nie strzelił, ale strzelił za to inny zawodnik. No cóż, w końcu, że tak powiem, w końcu coś odbiłem. No i na pewno cieszy, że obroniłem więcej strzałów niż puściłem bramek, to, to, to też na plus, bo ostatnio było na odwrót i no szkoda, że nie wygraliśmy tego meczu, bo naprawdę były ku temu okazje i mieliśmy swoje szanse, że, że, żeby w tym meczu wywieźć trzy punkty do Białegostoku.
Twojemu występowi z trybun przyglądali się wysłannicy Arsenalu Londyn. Wiemy o tym, bo przebywał z nimi, przebywał z nimi jeden z ludzi z naszego klubu. E, Powiedz, czy ty po tym meczu uważasz, że przy twoim nazwisku mogą postawić taki większy plusik, czy jednak jeszcze do obserwacji?
To nie do mnie pytanie, ja raczej no, staram się o tym nie myśleć. Gram w Jagiellonii i dla mnie teraz jest najważniejsze, żeby podskoczyć troszeczkę miejsc w tabeli do góry i o niczym innym nie myślę.
Powiedz, ten mecz tutaj w Bielsku mógł może zapoczątkować taką lepszą serię, w której gdzieś po tych porażkach ruszycie do góry. Dzisiaj remis, wiadomo, jeden punkt, ale za, za tydzień już mecz z Piastem Gliwice, z liderem, no i będzie można powalczyć już na własnym stadionie o komplet punktów.
Na pewno pierwsza połowa będzie w dzisiejszym meczu na plus, bo zagraliśmy naprawdę bardzo solidnie w defensywie i przeciwnik na dobrą sprawę sobie nic nie stworzył. Jak będziemy trzymać koncentrację i utrzymamy poziom gry defensywnej w pier- z pierwszej połowy w drugiej, będziemy tak grać konsekwentnie przez dziewięćdziesiąt minut, no to myślę, że zaczniemy te mecze wygrywać i będziemy sobie radzić z każdym przeciwnikiem.